Siemaneczko, witam wszystkich w nowym odcinku na kanale z G4. Testujemy sobie dzisiaj ostatnią skrzynię z eventu Pool Party. Jak wiecie, na stronce pododawali więcej nowych skrzynek, także będzie co testować. Na przykład tutaj, jak sobie idziecie na dół, to macie Prince of Desert, 4 nowe skrzynki, 6 zł najtańsza, 112 najdroższa. I jak sobie jeszcze idziecie na sam dół, to są jeszcze tutaj skrzyneczki Fight Team. Mamy ESC, czyli naszą polską drużynę, jest Kinguin, PPL, CS2, Kinguin i View for It. Bo dobrze przeczytałem, mam nadzieję. Ale dzisiaj zajmujemy się skrzynkami tutaj Pool Party. Ostatnią skrzynką za 220, oczywiście kodzik promocyjny LookaSS, 5% bonusu do doładowania i skrzyneczka Milspec na start, także polecam korzystać. Konkursik na Discordzie, informacje tam też macie, także tam też Was zapraszam, wbijajcie i w ogłoszeniach wszystko macie podane, także zachęcam do brania udziału, bo losowanie na początku sierpnia, także już całkiem niedługo. Wiem, że już wakacje się dopiero zaczęły, ale jak wiecie, wakacje jak się szybko zaczynają, tak szybko się lubią. Znaczy później zaczynają, ale szybko się kończą, także tak to wygląda. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Jest Karambit Fade, 14 tysięcy, fajnie, jest Hydra, jest Meduza, są całkiem ładne rękawiczki, takie czarne całe, z takimi nacięciami bardziej szarymi, ale wyglądają kozacko. Mamy mega kosy w sumie tutaj. Wszystkie kosy są tu niezłe. Mamy no Safari Mesh, Nawaje, ale no nie mamy aż 2%. Także całkiem spoko. 480 zł. Rękawiczki, 4 pary. No i mamy taką procentóweczkę. Ładnie raczej porozdzielaną. Tutaj chyba żadnych tańszych skinów pomieszanych nie ma. Mamy po prostu tutaj 22% na tego UMPK, 20 prawie procent na tego Glocka, 12 na TK i na tutaj skaucika mamy też 4% prawie i potem już skiny droższe. Także mam nadzieję, że coś fajnego tu dzisiaj wyleci. No bo jak widać, o, znalazłem jeszcze jednego impostora, czyli tutaj się kryją te skiny. Tutaj mamy MP9, Code Red, Akacz i USP. Czyli to są ci impostorzy, których nie można trafić. Ja mam nadzieję, że ich nie trafię. Też jest Muertosik. Czyli jest też 5 impostorów, ja tak to nazywam, ukrytych między tymi droższymi przedmiotami. No cóż, bez przedłużania. Otwórzmy sobie może 3 na początek i jest dobrze. Jest dobrze. Dwie pary rękawiczek, MK, wszystko na plus, także bardzo dobre otwarcie, prawie raz dwa, nice. To było nawet mega dobre otwarcie, mega się poparciło.
No i teraz niestety Desert Eagle Pilot tylko będzie za 480, także bardzo ładnie to podoperował. A ta MK, przepraszam bardzo, gdzie się znajduje? Tutaj. Czyli mogłem równie dobrze trafić kosy, czy też rękawiczki. Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Otworzę sobie jeszcze raz 3. No i nie doleci. Ojej. W sumie nic ciekawego nie wyleci. Dwa razy Glock, raz UMP, 7 zł tylko. Otwarcie ponad 300, to zabolało. Idziemy na bitwę. Idziemy na bitwę. Tworzymy sobie bitwę. Skrzynka. Sobie wyszukamy ją w taki sposób. Będzie szybciej po cenie. I damy sobie, no 5 to już jest 1100. Ale spróbujmy. Spróbujmy Frayera Undera, ale ja coś czuję, że jak ja wezmę Undera teraz, to to się źle skończy. To się źle skończy dla mnie. I mi coś po prostu wyleci mocnego. Ale mam nadzieję, że jednak boty będą miały większe szczęście. No jest Crusher, także Crusher może coś wydropi, bo on mnie lubi tutaj. Lubił mnie zawsze niszczyć na bitwach, kiedy jeszcze Undera nie było, także mam nadzieję, że podtrzyma tradycję. Okej, widzę, że tu Henry wydropił kosę i to jest mega dobry start. Mamy tylko skaucika, jednak to się zmienia bardzo szybko, ale aktualnie dalej mamy najmniej. I ja się cieszę bardzo z tego powodu. Tylko jest niebezpiecznie blisko, niebezpiecznie blisko obu panów, bo wiecie, jak to wygląda. No właśnie, ostatnia skrzynka musi coś oddać Crusherowi, bo jak mu nic nie odda, to niestety będzie przegrana. A nadal będzie, czy nie? Jest, dobra, 20 zł różnicy, ale wygrywamy jednak. Bo już tak patrzę, 230, myślę sobie okej, ale kurczę, czy miał aż taką długą, dużą przewagę? Na szczęście się udało. I 2200, czyli razy dwa bitwa. Takie bitwy są najlepsze. Takie bitwy są naprawdę kozackie. Zróbmy sobie jeszcze jedną, tym razem tryb normalny. Też na trzech, też za 1100 zł, też 5 skrzynek. Tutaj może oddać teraz średnio. Tutaj mamy bonusik, jak ktoś przegra, może sobie nawet na wajkę wydropić. I ma na to 0,5% szansy, także całkiem sporo. Wiadomo, że tutaj najwięcej jest na M, chyba aż 40% i 18% na Glocka. Okej, początek całkiem niezły. Wydropiłem z Ryanem to samo. Pilocik teraz bardzo dobry, to naprawdę mega mocny, bo teraz żadna kosa nie wyleciała panom. I już przez chwilę myślałem, że wylotuje mi motylek, a tu jeszcze Ryanowi wydropił rękawice. Fatalnie. Jeszcze wyjdzie na to, żebym wygrał underdoga i tak pewnie wyjdzie, jak jeszcze czat coś wydropi. Ajajajajaj. Ajajajajaj, o nie, to idealnie under wysiadł. I to jaki mocny. Jaka mocna bitwa w ogóle, 4200, szkoda.
Straszna szkoda. Mam mieszane uczucie teraz co do tego wszystkiego. Zrobiłbym coś szalonego. Robię coś szalonego. Ta bitwa naprawdę jest mocna. Jest bardzo mocna. Posprzedaję sobie te skiny. Albo zrobię z nich kontrakt. Nie, to sprzedam i zrobimy z czegoś innego kontrakt. Chociaż mam nadzieję, że może się uda wygrać. Byłoby świetnie i może być naprawdę grubo. Może być gruba wygrana, jak się uda. Że najgorszych dropów dla mnie, najlepszych dla botów. O kurde, dobra. Dobra. Widzę, że czat stwierdził, że nie chce brać udziału. O kurde, o kurde. Dobra, bo to się dzieje chyba. Czy ja będę miał Desert Hydrę? Nigdy nie miałem tej AWP. Proszę. Proszę. Proszę, nie wydrop żadnego motylka, ani nic. Dobra, kosa jeszcze tutaj dla Jerego. Co tu się dzieje w tej bitwie? Co się dzieje w tej bitwie? Ryan, ja cię błagam. Pilot dla Chada, ale Chad już w ogóle nie ma znaczenia, a ja dropię <laughs> ciągle na przemian Moonrise i Riot. Mam to? Mam to, prawda? Dobra. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Tak się robi profit. Patrzcie, uczcie się. 1300 zł, 16 tysięcy. No, całkiem względny ten proficik. Ostatnia skrzynia, muszę przyznać, że no zaskoczyła i to bardzo, i to bardzo pozytywnie zaskoczyła, więc jestem mega zadowolony. I ta bitwa, kurde no, absolutnie kino w ogóle. Ta hydra na początek, coś pięknego. No i teraz to, że wydropiłem prawie że najgorszy przedmiot z kontraktu, to nie ma znaczenia, to nie ma znaczenia, bo ja mam Desert Hydrę. Z ciekawości zobaczmy, czy ona jest w ogóle dostępna. Gdzie ona tu jest? No nie jest dostępna. Jakbym chciał wymienić, to... O, ale jest taki butterfly. Lore, jest, są rękawiczki, jest bajonecik, autotronik, także no jest, ale ładny, tam byłem 9. Jest butterfly kolejny, no dużo butterfly, o kurde, jakie ładne kosy. Nieźle. No powiem wam, wyszedł naprawdę mocny odcineczek, także łapka się należy, subik, komentarz, wbijajcie na Discorda, bo konkursik niedługo dobiega końca. No i co, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, cześć, pa.